Sopot jest nie tylko kurortem, miejscem przyjaznym dla turystów, biznesu i sztuki. Jest także miastem otwartym na potrzeby swoich mieszkańców. Podejmuje różnorodne działania służące zapewnieniu bezpieczeństwa oraz warunków do godnego życia i rozwoju. Miasto od wielu lat sukcesywnie dostosowuje system pomocy społecznej do aktualnej sytuacji. Odpowiada na problemy swoich mieszkańców oraz wspiera w ich rozwiązywaniu. Instytucją polityki społecznej koordynującą system pomocy społecznej w Sopocie jest Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, który powstał w maju 1990 roku.
Trudno sobie dzisiaj wyobrazić Sopot, ale też inne miasta bez miejskich ośrodków pomocy społecznej. Właściwie ludzie potrzebujący, można powiedzieć, że byli zostawieni samym sobie. W tej chwili mają olbrzymią pomoc, czasami ponadstandardową, tak jak to jest w Sopocie, ale tą pomoc mają także inne mopsy, które chcą się uczyć od nas, i te z zagranicy, i te z Polski. I muszę powiedzieć, że sopocki MOPS to nie tylko pomoc taka instytucjonalna na co dzień, ale to także wielkie serce, które przekazują pracownicy MOPS-u swoim podopiecznym.
20 lat temu w odpowiedzi na nowe zagrożenia, na nowe wyzwania, takie jak na przykład bezrobocie, masowe bezrobocie wtedy, powstał nowy system pomocy społecznej. System, który dawał właściwie dwa proste instrumenty. Jednym instrumentem był zasiłek, a drugim instrumentem było skierowanie do domu pomocy społecznej. My tutaj na Pomorzu mieliśmy nieco inną wizję tego, jak system powinien wyglądać i staraliśmy się zgromadzić ludzi, którzy myślą podobnie, którzy uważają, że każdy człowiek ma w sobie potencjał, ma w sobie zdolność, siłę do tego, żeby móc zmienić swoją sytuację. Problemem jest czasem motywacja do tego, czy się chce dokonać tej zmiany, czy też nie, oraz odpowiedni zestaw instrumentów pomocy, indywidualnie dostosowany do potrzeb, do sytuacji każdego człowieka.
Jak skutecznie pomagać? Jak doskonalić formy wsparcia tak, aby dać dobrą jakość usług społecznych adekwatnych do potrzeb? Jak stwarzać warunki do uniezależnienia się od pomocy społecznej? Te pytania towarzyszą nam w codziennej naszej pracy.
Od początku 2000 roku skupiamy się na działaniach aktywizujących. Adresatami są osoby Znajdujące się przejściowo w trudnej sytuacji, osoby długotrwale chore, osoby niepełnosprawne. Pojawia się grupa osób bezrobotnych, także bezdomnych.
Przed nami nowe wyzwanie. Zwiększająca się liczba ludzi w wieku sędziwym wymaga od nas doskonalenia i rozwijania różnych form adresowanych do tej grupy.
Co czwarty mieszkaniec Sopotu jest osobą w wieku emerytalnym. Dlatego miasto kwestię opieki w miejscu zamieszkania, integracji społecznej i aktywizacji osób starszych traktuje priorytetowo.
Dostrzegając problemy starzejącego się społeczeństwa, głównie niesamodzielność i samotność osób starszych, aby zapewnić im lepszą jakość życia, opracowano lokalny standard usług opiekuńczych w Sopocie. Ważnym elementem jest budowa partnerskiej współpracy wszystkich zaangażowanych w realizację opieki podmiotów, pracowników systemu pomocy społecznej, organizacji pozarządowych, opieki geriatrycznej oraz ochrony zdrowia.
No takie panie opiekunki, jak jest moja Lusia, to na wagę złota. Bo nie tylko opiekunka do tego, żeby przyszła, zmieniła pieluchę, czy zrobiła obiad, bo to nie tylko to. Bo z takim człowiekiem na przykład jak ja, bo ja o sobie to mówię, trzeba i pogadać, i o pogodzie, i o modzie, i o polityce. I jak mi jest cienko, jak mam zły dzień, to mnie przytuli, to mnie pogłaszcze. No i przecież i głowy mi umyje, i całą mnie myje, no przecież no wiadomo.
Jednym z największych problemów osób starszych jest samotność i wycofanie się z życia społecznego. Starsze osoby w sposób szczególny potrzebują obecności drugiego człowieka, jego uwagi, rozmowy i wsparcia. Sopocki MOPS realizuje szereg działań i projektów, których celem jest wspieranie seniorów w samodzielnym życiu w środowisku oraz podniesienie ich aktywności. Na przykład zajęcia w dziennym domu pomocy społecznej, bezpłatne porady prawne czy kawiarnia dla seniora.
Dzienny Dom Pomocy Społecznej to ośrodek wsparcia przeznaczony dla osób starszych, samotnych, niepełnosprawnych, które z racji wieku, stanu zdrowia nie są w stanie podołać obowiązkom dnia codziennego. Poprzez swoją funkcję opiekuńczo-profilaktyczno-kulturalną zapewnia uczestnikom możliwość udziału we wszystkich zajęciach kulturalnych, oświatowych i w imprezach, które są tutaj organizowane. Praca terapeutyczna prowadzona przez terapeutów umożliwia odzyskanie w tych ludziach potencjału często przez nich niepoznanego. Dom jest jednym z najstarszych ośrodków na terenie Polski.
Mamy dwie panie, które prowadzą warsztaty i które nas uczą takich prac artystycznych, jak malowanie obrazu, malowanie na szkle, malowanie różnych rzeczy na płótnie, materiałami. Także jesteśmy zadowoleni.
Dla mnie przyjście tutaj to jest wielkie dobrodziejstwo, że tak powiem. Tutaj przychodzimy trochę się zrelaksować. To wszystko robimy w takim wolniejszym tempie, zgodnie z naszym wiekiem, to nam odpowiada. Tutaj i posiłki dostajemy, obiady regularnie, a inne poczęstunki to zależy od okoliczności.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Sopocie pomaga finansowo niepełnosprawnym mieszkańcom Sopotu. Pomagamy w likwidacji barier architektonicznych, barier technicznych, barier w komunikowaniu się. Pomagamy przy zakupie sprzętu rehabilitacyjnego, zaopatrzeniu przedmioty ortopedyczne, środki pomocnicze, a także dofinansowujemy uczestnictwo w turnusach rehabilitacyjnych. Na te cele dysponujemy środkami Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, a także od wielu lat miasto Sopot przeznacza własne pieniądze na te cele.
Od samego początku powstania sopockiego MOPS-u w jego strukturze znajduje się ośrodek wsparcia dla dorosłych osób z niepełnosprawnością intelektualną, Środowiskowy Dom Samopomocy, ośrodek adaptacyjny.
Ten ośrodek, który powstał w Sopocie, miał za zadanie przełamanie m.in. stereotypów, które panowały w społeczeństwie o tej grupie. Nasza praca polegała nie tylko na uspołecznianiu tej grupy osób niepełnosprawnych, ale również w dużej mierze też na pracy z rodzicami.
Piotr bardzo chętnie bierze udział we wszystkich zajęciach, chętnie chodzi na basen, na zajęcia sportowe.
Mamy tutaj różne pracownie, dostosowane w swoim charakterze i sposobie działania do indywidualnych potrzeb naszych podopiecznych. Chodziłoby nam, żeby osoba przychodząca, osoba niepełnosprawna przychodząca do ośrodka mogła w pełni uczestniczyć w życiu tak zwanym społecznym. Tak? Ośrodek jest miejscem realizacji pasji, zainteresowań, oczywiście podnoszenia umiejętności rozmaitych.
Natomiast docelowo chcieliśmy, żeby jak najwięcej naszych podopiecznych uczestniczyło w otwartym rynku pracy, wychodziło do środowiska i w nim uczestniczyło, żeby ośrodek nie był gettem dla osób, które tutaj przychodzą, tylko miejscem rozwoju i trampoliną do wyjścia w świat.
Myślę, że ośrodek jest ośrodkiem bardzo fajnym, w ogóle jest bardzo miłym, bo dużo się można tutaj nauczyć, dużo można z tego wynieść, dużo się można nauczyć w kuchni, pada w ogóle dużo na zajęciach, dużo można spędzić miłego czasu z kolegami, pada chodzenie na spacery, pada po mieście, pada porozmawiać z kolegami, się wczuć w nich. No ja myślę, że ośrodek jest dla mnie bardzo ważny, pada, jest dla mnie bardzo ważny, bo ja też chodzę do pracy, pada, swojej, do organizacji pozarządowej, gdzie pracuję teraz właśnie dzięki ośrodkowi właśnie pracuję, właśnie w ogóle mam pracę.
Są efekty tej pracy, są efekty całego zespołu terapeutycznego, jak również są efekty współpracy z rodzicami. 10 lat temu powstało tu w ramach projektu polsko-duńskiego powstało mieszkanie treningowe, gdzie nasi uczestnicy uczyli się samodzielności w oderwaniu od swoich domów, samodzielności życia. Robili zakupy, wychodzili na spacery, do kina, do teatru. Od kilkunastu lat rodzice zabiegali o utworzenie w Sopocie jakiegoś miejsca docelowego, gdzie te dzieci by mogły po ich odejściu zamieszkać. W niedługim czasie, może w okresie 2 lat, powstanie w Sopocie mieszkanie chronione, wspomagane dla osób niepełnosprawnych intelektualnie.
W Sopocie Rada Miasta reaguje w sposób bardzo konkretny na potrzeby mieszkańców. Między innymi jednym z takich istotnych elementów, na które trzeba było zareagować, to było podwyższenie kryterium dochodowego. Co to jest takiego? To jest możliwość pomocy większej grupie ludzi potrzebujących takiej pomocy. Myśmy zareagowali też kierując się sugestiami Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, bo oni najlepiej znają środowisko i wiedzą, jak na te różnego rodzaju potrzeby zareagować.
Osobom i rodzinom znajdującym się w trudnej sytuacji udzielana jest pomoc finansowa w postaci zasiłków na zakup m.in. odzieży, żywności lub w formie schronienia.
Równolegle prowadzona jest profesjonalna praca socjalna. W roku 2002 Sopocki MOPS jako jeden z pierwszych w Polsce w ramach autorskiego, pilotażowego projektu socjalnego rozpoczął pracę metodą kontraktu socjalnego zawieranego z klientem pomocy społecznej. Kontrakt wymaga aktywności i współpracy klienta w przezwyciężaniu trudności życiowych oraz likwiduje jego postawę roszczeniową. Dzisiaj kontrakt socjalny, stale doskonalony i dostosowywany do indywidualnych potrzeb klientów, jest standardowym narzędziem pracy socjalnej w całym kraju.
Praca socjalna prowadzona jest w oparciu o dokonanie diagnozy sytuacji klienta, opracowanie planu wsparcia i pomocy dla klienta w odniesieniu do jego indywidualnych zasobów i posiadanych możliwości. Problemy nie powinny być rozpatrywane w oderwaniu od sytuacji życiowej rodziny. Ważne jest, aby rodziny, osoby korzystające z pomocy i z pracy socjalnej były rozpatrywane całościowo i systemowo. Do pracy socjalnej oprócz pomocy finansowej włączamy też elementy aktywnej integracji. Są to między innymi poradnictwo psychologiczne, pedagogiczne, prawne, są to grupy indywidualne i psychoedukacyjne, prace społecznie użyteczne, jak również dla osób nieaktywnych zawodowo kursy i szkolenia zawodowe.
Wychodziliśmy z założenia i to się udało w znacznym stopniu tutaj na Pomorzu zrobić, że należy rodzinę wesprzeć, a nie zastępować ją w jej funkcjach. Że należy raczej pomagać w jej funkcjonowaniu, w komunikowaniu się, w codziennym działaniu, a nie zabierać dziecko do domu dziecka.
W odpowiedzi na to wyzwanie w roku 2006 powstał autorski projekt Asystent Rodziny.
Asystent uczy te rodziny, w jaki sposób mają prowadzić gospodarstwo domowe, uczy, jak planować wydatki mieszkaniowe, jak w ogóle planować budżet domowy. Często asystenci chodzą razem z klientami do sklepów, uczą, jak robić zakupy tanio, jak później z tych zakupionych produktów można przygotować smaczne i tanie posiłki. Uczy również, jak postępować z dziećmi. Stara się wyrobić większe umiejętności, kompetencje wychowawcze. Pomaga tym rodzinom również w załatwianiu spraw urzędowych. Dzięki pracy asystentów rodziny mają szansę na lepsze życie. Często dzięki włożonemu trudowi w zmianę swojej postawy dzieci mogą pozostać w środowisku naturalnym. Nie muszą trafić do opieki zastępczej bądź też do placówki. Mogą cieszyć się z przebywania z rodzicami, jak też są uczone, w jaki sposób będą mogły funkcjonować już w życiu dorosłym, żeby nie powielać błędów rodziców i w przyszłości mógł samodzielnie prowadzić własne gospodarstwo domowe i wychowywać skutecznie swoje własne dzieci.
Rodzina wspierana jest również poprzez realizację wypłaty świadczeń rodzinnych oraz z funduszu alimentacyjnego.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Sopocie, punkt interwencji kryzysowej, udziela pomocy i wsparcia osobom znajdującym się w kryzysie. Prowadzimy konsultacje, poradnictwo, odbywają się również terapie. Nasi podopieczni mają możliwość skorzystania z pomocy psychologicznej, pedagogicznej i prawnej. Ponadto odbywają się działania interwencyjne w środowisku. Działamy głównie w obszarze przeciwdziałania przemocy w rodzinie. Pracujemy z osobami stosującymi przemoc i z osobami doświadczającymi przemocy. Prowadzimy szkolenia pracowników służb, m.in. policji, lekarzy, nauczycieli.
Aby skutecznie przeciwdziałać przemocy, należy włączyć w to wszystkie instytucje. Dzięki temu możemy dużo szybciej wymieniać informacje, dużo szybciej reagować na problemy, jakie mamy w mieście dotyczące przemocy domowej.
Dzieciom, które z różnych przyczyn nie mogą pozostać w domu rodzinnym, zapewniana jest opieka zastępcza w domu dziecka na wzgórzu lub w rodzinach zastępczych.
Dział Pomocy Rodzinie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej pozyskuje profesjonalne, niespokrewnione rodziny zastępcze, w tym zawodowe. Zakładamy, że rodzina jest najbardziej właściwym środowiskiem dla dzieci. Dlatego organizujemy rodzinną opiekę zastępczą, pozyskujemy i szkolimy rodziców, którzy mogą zaopiekować się dziećmi, które częściowo lub całkowicie są pozbawione opieki rodzicielskiej.
Organizujemy szkolenia dla kandydatów na rodziny zastępcze. To są rodziny, które planują pełnić taką funkcję. Jak również prowadzimy szkolenia dla rodzin spokrewnionych, rodziców naturalnych dzieci umieszczanych w rodzinach zastępczych i grupę wsparcia dla rodziców zastępczych już funkcjonujących.
To jest to praca, która przynosi dużo satysfakcji, choćby właśnie było widać dzieci, które są ucieszone, radosne, mają w sobie dużo właśnie takiej radości, no, którą myśmy im dali, nie? Nie oszukujmy się, na te dzieci przychodzą po jakichś tam przejściach, traumach i właśnie potrzebują stabilizacji, jakiejś takiej właśnie okazania miłości. A my to po to właśnie jesteśmy.
Trzeba się zniżyć do nich, ich poziomu i paść na kolanka i pobawić się na czworakach nieraz i jest dużo radości, ale też są chwile, gdzie chorują, gdzie ze swoimi emocjami się borykają i nasza rola jest, żeby wysłuchać, żeby wesprzeć.
Być przy nich.
Oprócz rodzin zastępczych, dzieci znajdują opiekę w domu dziecka na wzgórzu, małej kameralnej placówce, gdzie od 2004 roku realizowany jest autorski projekt.
Grupa usamodzielnienia to projekt, który skierowany jest dla najstarszej grupy wychowanków. Tutaj trafiają wychowankowie, których przygotowujemy już do bezpośredniego wejścia w dorosłe życie. Tutaj uczą się podstawowych umiejętności, tutaj zdobywają wiedzę z tego, jak należy funkcjonować w domu, jak należy funkcjonować w grupie rówieśniczej, jak należy funkcjonować wśród sąsiadów.
W strukturze Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej jest mieszkanie chronione, które przeznaczone jest dla wychowanków usamodzielniających się. I właśnie tutaj przy pomocy i wsparciu pracownika socjalnego młodzi ludzie przygotowywani są do dorosłego życia.
Skuteczne rozwiązywanie problemów społecznych wymaga współpracy całego środowiska lokalnego, różnych służb, organizacji, instytucji oraz spójnych systemowych rozwiązań. Sopocki MOPS współpracuje więc z Policją, Strażą Miejską, Sądem, Prokuraturą, Służbą Zdrowia, przedszkolami, szkołami oraz organizacjami pozarządowymi i kościelnymi. Jako główna instytucja polityki społecznej w mieście inicjuje działania na rzecz społeczności lokalnej. Prowadzi punkt wolontariatu na rzecz klientów MOPS-u, gdzie udzielana jest m.in. pomoc w nauce, organizuje spotkania świąteczne, festyny integracyjne, wypoczynek dla dzieci i młodzieży. Sopocki MOPS pozyskuje środki zewnętrzne na realizację różnych projektów z zakresu problematyki społecznej. Między innymi z funduszy europejskich współfinansowane były projekty Można Inaczej oraz Przyszłość w Twoich rękach, adresowane do osób zagrożonych wykluczeniem społecznym, w tym długotrwale bezrobotnych i nieaktywnych zawodowo.
Mottem Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Sopocie zawsze było, i to udało się wprowadzić rzeczywiście w życie, co nie jest regułą w całej Polsce, że z klientem pomocy społecznej należy współpracować, należy go wspierać, należy mu towarzyszyć i motywować do zmiany życia, a nie wyręczać. I to myślę, że jest klucz do sukcesu Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Sopocie. Tu rzeczywiście zmienia się postawy, a nie skupia się tylko na prostej pomocy finansowej.
Infrastruktura pomocy społecznej, działania na rzecz człowieka potrzebującego tego wsparcia i pomocy w Sopocie to są już rozwiązania XXI wieku. Myślę, że Sopot może służyć przykładem dla innych gmin na pewno tego województwa swoimi rozwiązaniami, a sądzę, że ten sukces zawdzięczamy ciągłości zarządzania.
Muszę powiedzieć, że dla mnie praca Z panią dyrektor Jarosz, ze wszystkimi współpracownikami, całym zespołem pani dyrektor, była bardzo dobrym, ważnym doświadczeniem. I mam nadzieję, że w moich kolejnych obowiązkach, wykonując mandat poselski, będę mógł te doświadczenie też przenosić na rozwiązania ogólnopolskie. Móc je proponować, powodować dyskusje wśród posłów, wśród Komisji Polityki Społecznej i Rodziny, aby takie rozwiązania, które bardzo często po raz pierwszy były realizowane właśnie w Sopocie, wymyślone przez Miejski Ośrodek, tak było w dużej części z instytucją asystenta rodziny, wiele doświadczeń także związanych z kontraktem socjalnym, żeby to doświadczenie sopockie, bardzo dobre doświadczenia, które tutaj się sprawdziły, móc przenieść także do rozwiązań ogólnopolskich, aby mogły korzystać z nich także inne ośrodki pomocy społecznej w Polsce.
Wsparcie rodziny w jej prawidłowym funkcjonowaniu, budowa lokalnego systemu opieki zastępczej opartego na rodzinnych formach, rozwój mieszkalnictwa wspomaganego dla różnych grup wymagających wsparcia oraz stwarzanie warunków do powstawania podmiotów ekonomii społecznej to kierunki działania sopockiego MOPS-u.